Cześć, witajcie, jestem Matuss i witam was w pierwszym matchmakingu na mapie de_nuke, po tym reworku, po tych całych zmianach. Razem ze mną jest dzisiaj Kapi i Friz.
Witam bardzo serdecznie, bardzo, bardzo.
Ja jestem Kapi, już możecie wejść w opis, zatrzymać ten film i wejść na mój kanał.
Ja jestem Friz, zapraszam subskrybować.
Także zaczynamy. Mapa ogólnie prezentuje się jak The Season lub jak The Cash, ale jest całkiem przyjemna i...
The Minecraft. A ja wam powiem tak,
O, nie no, tak szczerze to mi się nie podoba, jest zrąbana, ale gramy.
słuchajcie, mam dla was taką rozkminę, anegdotkę jednocześnie.
Więc ja cię nie słuchałem, ale zrąbałeś, bo ja ci mówię, że jest paka, ty gówno robisz po prostu.
A, no i nie ma paki. Jest tu po lewo, po lewo, po lewo.
Please.
Koco, chciałem go zabić.
Gdzie ostatni?
Ma tu radę przecież. Wszędzie.
Pewnie w tym toksiku.
Nie ma go tam. Nie ma go tam.
No to dupa już po rundzie.
Defuj.
Nie mam defa.
Na raz, na raz.
O, tu jest wejście?
Uciekam!
Tu się idzie, tu się idzie.
Halo.
Zamknij drzwi.
<laughs> Nie wyszło mi.
Nie zamknąłeś.
Kurde.
Słuchajcie, ja wam powiem tak. Powiem wam tak, że ogólnie to ta mapa wygląda jak kupa.
<laughs>
I generalnie jest chujowa. Gość na głowę dostał.
O, dwóch silos i outside dwóch chyba albo jeden.
Po głowie, po głowie.
Kurde mol.
Po głowie, po głowie jeden.
Ale gościowi, czujecie, że przez smoka, no nie? A czy tak już przez smoka, widziałem, że przebiegał, no to mu tak skanowałem sobie przez smoka i mu panie walnąłem z fajtem.
Ta! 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 Ty wariacie.
O!
Wygraliśmy.
To jest jakaś mapa z Minecrafta, nie?
<laughs> Freeze. Dwa razy W i spację, będziemy szybciej. Shadow Dragon Slayer, can you drop me some pistol?
Ja pierdykam.
5-7 or something. Shadow Dragon Player, can you drop me 5-7 or something? Shadow Dragon Player, Slayer Player, can you drop me?
Shadow Dragon Slayer, can you drop me? Shadow Dragon Slayer,
Dragon Player. <laughs> Can you drop me 5-7 or something?
can you drop me a 5-7 or something?
Thank you, my friend.
Please.
Ja pierdolę.
Patrzcie, zasunąłem rolety.
Odsłoń.
Ja, ale super.
Rozwal.
Nie.
<laughs>
Tak.
Patrz. Niech tu przyjdzie.
Odsłoń.
Nie.
Jest.
Dobra.
Uciekam! M-kę mam.
Dobre. Ty pro players, oh my god, oh my god, oh my god. Jeszcze czterech.
<laughs> Ale ja zginę tutaj.
Uciekaj, dyntkę masz tutaj.
Ohoho! Dupa.
Ja, ty nie okażę.
Ale kasztan. Ej, ale nie bardzo widzę sensu wchodzenia w ogóle na te silosy.
No i co z tego?
Gdzieś się nie da nigdzie skoczyć.
Najlepiej dworem w ogóle, nie?
No.
Atakują nas. Przeciwnicy, przeciwnicy.
Gdzie jesteś, kumpel? Kumpel?
W hangarze.
Biegają, biegają dzieciaki tu jeszcze.
Biegają?
Ta.
Dobra, ja się z nimi rozprawię.
Podnoszą bronię, zabijają, strzelają, mordują.
Tak? No dobrze.
Red, red, red. Dobrze, masz pakę, oh my god. Smoke, smoke, fire, fire, oh my god.
O, dzięki, dzięki.
Dobrze, że wbiegłeś w to.
A tu jest jeszcze dwóch na dole. Two guys here. Oh my god.
Patrz. Kurwa, nie da się. Chodźcie tu, kurwy.
Oh my god, oh my god, Kapi.
Oh my god, oh my god, oh my god.
No on już tu zabił dwóch, już nie ma nikogo tu, Freeze.
Nie ma nikogo.
Ła! Gdzie oni są?
Kurde.
Jest w kurniku.
People A side, why am I alone, eh?
Minus 44, po prawo, po prawo, Idzie, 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 idzie.
Lost is vents main
Pamięta się te nazwy.
Węgrale.
defuse.
Pamięta się te nazwy na Nuka 6 jak kurnik, a nie jakiś Blue House.
Two guys need to be A.
No, no, no.
No, dokładnie.
Three guys need to be outside.
Teraz Blue House albo
Kurnik.
No, two
Kurnik.
Yeah.
Mini House, Mini House albo Blue House.
No, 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 no.
one
Oh my god. What is going wrong? Everything is...
Oh! Oh, guys, one stairs out B side. Oh my fucking god.
Ja
Oh. <laughs>
Ja
Jaki refleks.
Ja.
On nie wie, co się dzieje.
Że on umrze zaraz. <laughs> On nie wie, co zrobić.
On się sam podeptał.
No. Karol Smalczyk Hombre. Is going wrong. What is going wrong? Oh my god, oh my god, oh my god. I heard them.
Dawaj, wychylaj i ace, i defujesz i wygrywasz. Dawaj.
I heard them, I heard them. They are coming, they are coming. Oh my god. Oh my fucking god.
Plecy, plecy! A widzisz, czułem, czułem.
Dobrze.
A.
O, mam asystę.
That is the plan, that is the plan.
Trzech powyciąganych. Nice. Ten z P90. To ja też! Ej, idą, idą!
Gdzie?
Wszędzie, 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 wszędzie.
Oho! Outside, outside AWP, bomb AWP, outside.
Bombi.
HP in toxic, ramp toxic.
A on dalej tu kampi, myśli, że to jest A. <laughs> Ja pierdolę. Kto się tak odwraca chujowo?
Co za dech?
Co oni tam robią?
Jajca.
Otwórz, otwórz, Matuss.
Nie, nie.
Otwórz.
Może kto gra z...
Hihi. <laughs> Fajne, to już mi się podoba. <laughs>
<laughs> Otwiera się Matuss. Matuss na parzanko od razu.
Rage.
Nice.
Ale downy.
Jakie dzieciaki jebane. Za tobą, za tobą, za tobą.
Nice. Good job, man.
Oh, what the game.
Ilu zabiłeś? Czterech?
Czterech, no. Moja taktyka.
Wy nie macie paki, a se smokujecie?
Bomb is in lobby, there's one red.
On smokuje. Shoot vent, shoot vent. Destroy vent. Oh, fuck you!
Idiot.
Oh my god.
Fuck.
Ale rush A jest łatwy. Ej, dobra, paka jest na dole, chodźcie.
Serio?
Ta, paka jest dół. On się wyjebał jeszcze. Nie, to nie on.
Kurnik. Oni myślą, że paka jest A chyba.
Serio?
No, dwóch jest na A.
One is defusing.
O!
Absolutely not.
No, sorry.
Paka A, Fris.
A?
No.
Serio?
Two guys on roof.
Mhm.
Kurde no.
Jesteście we dwoje w wentach.
Wyłaź, wyłaź, wyłaź.
No.
Smokują, defują smoku.
Go, fast!
Go, go, go.
Strzelaj!
Idioto, free!
Fucking god. You fucking idiot.
Przecież było go widać.
No było.
No dlaczego w niego nie
I killed the guy.
Przecież strzelałem.
strzelałeś tylko obok? Nie strzelałeś w niego, tylko obok niego.
I thought he was defusing.
Jak nie zabijecie teraz wszystkich, to usuwam was z gildii.
Tak? Z hasy nas wywalisz?
Mhm.
Chyba to mamy.
50 HP. 50 fucking, oh my fucking man. Oh my god, oh my god, oh my god.
W drzwiach?
Ta, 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 wychodzi, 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 wychodzi. 50 HP, 50 HP.
Jakiego nie trafiłem?
50, oh my god, HP.
Nice. GG fucking game.
GG Amarozo.
Dobra, tak więc to na tyle. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam trochę spodobało to chociaż troszeczkę. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, wbijajcie na kanały Kapiego, Frego.
Co? Lajkujcie i subskrybujcie mnie, subskrybujcie mnie, subskrybujcie mnie.
A mnie też.
No, elo.